O Dziękuję bardzo. Na polach na pozostałych. I Zagranie w pole karty. Tak? Jest pan Jabłski. Dlaczego ja w troszeczkę czasie kryjka? Proszę państwa, 4-0! Tym razem to był Marek. 30! I dokładnie za chwileczkę, która to minuta, ale najważniejsza informacja to to, że. Wyszkowski

Marek będzie strzelał, uderza na brałkę, nie! 6 eee! Proszę Państwa, ja nie nadążam zmieniać uderzenie Dominika Marka i już drugi gol Marka, który ma już... Dobre no, sytuacja. Nie ma tutaj sporo lewek, ale świetnie zawista była. Dla wyborców, dla wyborców. Dla nowotę, do średniego, do Zahara. Uderzenie Zahara. 7 do 0. Mateusz Zahara. 59 minuta. Piękne uderzenie Mateusza Zahara. I zdobywa on dzisiaj swoją drugą <tod> bramkę.

Drugie bardzo wysokie zwycięstwo MKS Myszków w tym sezonie. Tym razem pokonujemy Orła Dary aż 8 do 0 na ich terenie. Yy, trenerze, no z czego te wysokie zwycięstwa wynikają nasze? Przede wszystkim dzisiaj byliśmy skuteczni, mieliśmy może jeszcze jakieś sytuacje, ale uważam, że cały zespół dzisiaj funkcjonował we wszystkich fazach przejściowych dobrze. Też ta finalizacja dzisiaj była na dobrym poziomie, dlatego taki wynik. Za tydzień mecz z kolejnym Beniaminkiem ze Spartą Katowice wydaje się, że to będzie troszeczkę trudniejszy mecz. Czego się możemy się spodziewać? Powiem tak, w po dzisiejszym meczu na pewno możemy się spodziewać lepszej gry. Tak? Ten zespół potrafi grać w piłkę, potrafi dobrze realizować zadania, które ma postawione. Na pewno ta ostatnia porażka też działa na nas mobilizująco. Mam nadzieję, że ze Sparto, aczkolwiek to będzie znowu inny przeciwnik, i do którego musimy się odpowiednio przygotować i też wyjść na ten mecz w pełni skoncentrowani i przede wszystkim realizować to, co sobie zakładamy zawsze przed meczem, bo uważam, że to jest klucz do tego, żebyśmy odnosili zwycięstwo. Gratuluję tego wysokiego zwycięstwa. Po trzech meczach mamy 15 bramek na koncie, czyli 3, 5 bramek na, na meż nam wychodzi. No i życzymy wszystkiego najlepszego w kolejnym meczu za tydzień w Meszkowie ze Sparto. Dla nas ważne, że dzisiaj są trzy punkty, fajnie, że w takich rozmiarach, ale tak powiedziałem wcześniej, dla nas dzisiaj się tu liczyło najważniejsze zwycięstwo, osiągnęliśmy ten cel, to, że zdobyliśmy tyle bramek, to uważam, że tak samo to jest czynnik dodatni uważam, że budujący morale i, i takie przede wszystkim aspiracje drużyny do tego, żeby w kolejnych meczach dalej być skutecznym i, i, i myślę przede wszystkim konsekwentnie w tym, co robimy. Dziękuję bardzo. Dziękuję również. MKS Myszków wygrywa dzisiaj na stadionie Orła Miedary aż 8 do 0 Dominik Marek z nami autor trzech asyst i dwóch bramek. Dominik no takie pogromy rzadko się zdarzają. Jak ci się grało? Dzień dobry. No Ciężki to był mecz dla nas bo wiedzieliśmy co oni grają. To jest Beniaminę chociaż twardo grali. Pokazaliśmy, że jesteśmy dobrym, dobrej dyspozycji teraz. To, co zagraliśmy za głębiem, to po prostu wypadek przy pracy i idziemy dalej. Tak? Mamy dobrą drużynę, mamy dobry, dobrą kadrę i pokazujemy to, co na, na nas stać. Dziękuję bardzo i my, no, myślę, że wszyscy dziękujemy za ten dzisiejszy mecz, a za tydzień Sparta kadowice chyba troszeczkę mocniejszy rywal, ale też Beniaminek. E, tak, zgadza się. Znamy tam chłopaków, znamy ich mocne strony i słabe i będziemy, ich wyko będziemy to wykorzystywać i po nie tak? Na każdym meczu gramy o zwycięstwo i żeby pnąć się w górę i robimy to dalej, tak? Tego życzymy. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Sebastian Foszmańczyk, trener Orła Miedary. No, trenerze, dzisiaj wysoka porażka z Myszkowem, wciąż płacicie frycowe jako Beniaminek. Tak, zgadza się. Po prostu dzisiaj Myszków pokazał, że nie od dzisiaj jest czwarte lidze, My się tej piłki jeszcze uczymy. Chciałem dać innym chłopakom pograć, ale nie sprostali w pierwszej połowie tej sytuacji, no i niestety, samotna porażka. Nic. Podnosimy głowę dalej i we wtorek się spotykamy na kolejny mecz na treningu. Graliście do tej pory z trzema zespołami, z takimi stałymi bywalcami chyba tej czwartej ligi? Który z nich najlepiej się prezentował w Pana oczach? Myślę, że Myszków. Myszków najbardziej zobrazował nasze błędy. Szczelił w końcu osiem bramek. W tych poprzednich meczach mieliśmy dużo sytuacji, takich bardziej stuprocentowych. Nie wykorzystaliśmy, przegraliśmy, ale dzisiaj no, nie mieliśmy nic do powiedzenia i, i po prostu Myszków zasłużenie wygrał. O 20.00 mecz pana Brata z, z Ruchu Chorzów przeciwko Jagiellonii Białystok. Jaki wynik obstawiamy? No mam nadzieję, że szczeli bramkę zwycięską i Ruch wygra. Ja też tego panu życzę. Dziękuję bardzo. Dziękuję serdecznie.